Cześć, w tym filmie porozmawiamy na temat napoju piwnego Somersby produkcji Carlsberg Polska. Oczywiście piwo duńskie i ten Carlsberg Polska należy do Carlsberg mieszczącego się w Danii. Piwo wygląda mniej więcej w ten sposób, że po prostu możecie je nabyć w czymś takim. W Polsce, z tego co czytałem, możecie nabyć chyba tylko ten akurat jabłkowy smak, aczkolwiek smaków jest więcej, o czym Wam króciutko przeczytam. Pochodzenia Carlsberg Polska należącego do duńskiego Carlsbergu, wprowadzone w marcu dwa tysiące dwunastego roku do Polski jako Apple Beer Drink, wzorowany na marce cydru, który nie jest przez, który nie jest u nas występujący przez dodatkowe opłaty, jakie by po prostu nie opłacały kosztów jego tutaj sprowadzania. Dlatego ta etykietka to jest taka, wiecie, trochę taka naciągana. Dlatego jest to ostatecznie napój piwny, a nie ten cydr. Oraz jeszcze kolejne ciekawostki. Jest dostępny w innych smakach, a mianowicie gruszkowy, jabłkowy, jeżyna oraz niskokaloryczny jabłkowy. I ogólnie w smaku, z tego co tak sobie oczywiście zanim y, nagrywam o tym film, poczytałem, jak inne osoby mają opinię, oceniają je na siedem i pół na dziesięć. Ogólnie większość opinii y, brzmi w sposób bardzo dobry, tylko że za drogi. I to jest dominująca większość osób. Ja jeszcze tego nie piłem, potem je otworzymy, rozpakujemy i oczywiście ocenimy smaku, ale najpierw oczywiście ocenimy je w składzie. W końcu tutaj zazwyczaj do składu się czepiamy. I czytamy tak. Napój piwny o smaku jabłkowym, połączenie piwa czterdzieści pięć procent i napoju o smaku jabłkowym pięćdziesiąt pięć procent, czyli napoju o smaku jabłkowym jest większa zawartość. Skład. Na początku woda, następnie piwo, następnie syrop cukrowy. Syrop cukrowy to oczywiście sam w sobie jakiś tam totalnie zły nie jest, ale jeszcze tu odniesienie będzie. Sok jabłkowy, aromaty, regulator kwasowości, kwas jabłkowy, kwas askorbinowy, kwas cytrynowy, sukleroza, substancja słodząca, sukleroza, czyli inaczej E dziewięćset pięćdziesiąt pięć, pochodna cukru, nie, nie ulega rozkładowi w organizmie człowieka. Jest około sześćset razy słodsza od cukru. sześćset razy słodsza od cukru. Potem dobrą stabilność osiąga w wysokich warunkach cieplnych, gdzie panuje oczywiście ta ogromne i wysokie temperatury. Nie ma w sobie kalorii, to jest jej oczywiście ogromny plus, że nie jest nośnikiem kalorii. Dopuszczalne dzienne spożycie wynosi pięć miligramów na kilogram masy ciała.
Uważa się, że jest, że należy do niezbyt szkodliwych lub nieszkodliwych, ale może powodować zakłócenia, oczywiście w nadmiernych ilościach, zakłócenia pracy nerek oraz wątroby. Generalnie, jeżeli byście tego bardzo dużo spożywali, ja nie mówię akurat o tym napoju piwnym, ale gen-, o, chodzi o ten składnik, czyli suklerozy E dziewięćset pięćdziesiąt pięć, jakbyście za dużo używali w różnych produktach, no to by wam mogła ta nieprawidłowa praca nerek oraz wątroby ścieknąć. Yy, oczywiście poza tym nie powinny spożywać jej niemowlęta i małe dzieci, no ale napojów piwnych to z reguły nie powinny spożywać. I tutaj w składnikach był jeszcze sukleroza, ta substancja słodząca, yy, sorbian potasu, substancja konserwująca. Sorbian potasu, czyli E dwieście dwa. Jest to sól potasowa kwasu sorbetowego E dwieście, naturalnie występującego w owocach europejskiej jeżyny. Przepraszam, jarzębiny. Uzyskuje się ją w, w różnych metodach chemicznych, bo oczywiście nie wyciskają tych jarzębinek, tylko ją robią sobie na skalę przemysłową inaczej. Kwas sorbowy jest środkiem konserwującym głównie przeciwko grzybom i drożdżom, nie jest skuteczny przeciwko bakteriom. Maksymalne dzienne spożycie to jest dwadzieścia pięć miligramów na kilogram ciała. U niektórych osób związek ten może wywoływać rela-, reakcje alergiczne, podrażnienia skóry, wzmacnia, wzmacniacz astmę, jeżeli ktoś jest astmatykiem, oraz problemy behawioralne. I generalnie te dwa składniki, jak widzicie, są, aczkolwiek no, mogłoby ich też i nie być ku naszemu większemu zadowoleniu. Otworzymy sobie tą buteleczkę, bo tutaj już nie będziemy nic więcej czytali o tym cudnym napoju. Tutaj podam komuś szklankę, bo widzicie, że rąk więcej mi nie... O, żeż. Chwilę mi dajcie, żeby to się troszkę od... odcapiło. Dobra. Jak, bo to jest napój piwny, więc on jakiejś tam wielkiej, y, piany nie będzie miał w sobie totalnie ogromnej. Jak widzicie, szybciej ta piana ustępuje. No i wygląda on tak. Tak samo jakbyście kupili sobie orężatkę jabłkową. No może trochę jest bledsza niż te orężatki jabłkowe, ale z wyglądu, z designu butelka mi się osobiście podoba. W smaku już oceniamy. Fajny. Fajny jest. I w smaku kolegi i koleżanki oceniłbym go faktycznie na siedem i pół albo osiem minus. W smaku naprawdę niezły, oczywiście na dziesięć punktów.
W składzie bym go ocenił na sześć plus, bo jednak te dwa składniki, które mi się nie do końca podobają, plus ten jeszcze wcześniej był syrop cukrowy, czyli generalnie dużo cukru, co nie jest takie za fajne. Oraz taka ocena końcowa, mm, dałbym temu napojowi siedem minus. Taka końcowa ocena, czyli podsumowując smak plus skład siedem minus, natomiast cena e, coś koło czterech złotych, za niego dałem cztery pięćdziesiąt czy coś takiego. No drogi, no drogi jest, tu nie ma co ukrywać. Napój piwny drogi, ale smaczny i czasami można się tego spokojnie napić. Napiszcie koniecznie w komentarzu, co sami sądzicie o tym napoju piwnym. Czekam na Wasze komentarze. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Czołem!